Komentarz do Psalmu 44. Psalm 44 pod względem gatunku należy do lamentacji wypowiadanej w chwili jakiegoś narodowego nieszczęścia. Z jednej strony zawarta jest w nim skarga do Boga dotycząca doświadczanej boleści, a z drugiej gorąca prośba o przyjście Boga z pomocą. Ten psalm rozpoczyna się od podkreślenia Bożej łaskawości obecnej w historii narodu wybranego, która nieustannie wspomaga Izraela. Od wersetu 10 rozpoczyna się lamentacja, w której znajduje się skarga na obecną sytuację, w jakiej znalazł się naród, wskazanie na przyczyny takiego położenia, a także prośba do Boga o interwencję i o pomoc. Zaraz na początku psalmu następuje uwielbienie Boga za wspaniałe czyny, których dokonał w historii narodu. W zdobyciu ziemi Kanaan to Bóg odgrywał główną rolę. To Boża prawica, Jego ramię oraz światło Jego oblicza przyczyniło się do triumfu. Motywem działania Boga była miłość. Psalmista jest przekonany, że potęga i miłość Pana zastępów nie była jednorazowa. Także w chwili obecnej jest on w stanie pomóc narodowi, który znalazł się w niewoli i który tak głęboko woła do niego. Dalej w wersetach od 5 do 9 następuje wezwanie do zaufania Panu. No nie należy pokładać ufności w swoim łuku albo w swoim mieczu, ale trzeba zaufać Panu, który wybawia swój lud od wszystkich wrogów. Imię Boże powinno być przez cały lud uwielbiane i wysławiane. Po tym wprowadzeniu następuje lamentacja. Widać w niej najpierw skargę na aktualną, trudną sytuację, w której naród się znalazł. Psalmista podkreśla przegrane bitwy, śmierć wielu synów Izraela, a także uprowadzenie do niewoli. Ma poczucie opuszczenia przez Boga, gdyż naród doznaje klęski i wiele osób zostaje uprowadzonych do niewoli. Izrael przeżywa upokorzenie i wzgardę ze strony swoich sąsiadów. Po skardze następuje refleksja nad tragicznym losem narodu. Psalmista podkreśla cierpienie Izraela pomimo jego niewinności. Naród pomimo klęski i upokorzenia pragnie jednak trwać w przymierzu z Bogiem i wierzy głęboko, że Pan przyjdzie mu na pomoc. Bóg, który zna tajniki serca, dopuszcza do sytuacji oczyszczenia, które dokonuje się przez cierpienie i przez upokorzenie. Widać tu wyraźnie ideę, że tajemnica wybrania łączy się ściśle z tajemnicą cierpienia, upokorzenia. Widać tu wyraźnie tę ideę i psalm kończy modlitwa o jak najszybszą interwencję Boga w celu ocalenia narodu wybranego. Psalmista wzywa w sposób obrazowy, aby Bóg obudził się ze snu, odkrył swoje oblicze i skutecznie wybawił lud od wszystkich utrapień. Psalm 44 podkreśla tajemnicę cierpienia, która nie jest tylko skutkiem popełnionych grzechów, ale towarzyszy tym, którzy są wybrani przez Boga. Prześladowany i upokorzony naród staje się w pewnym sensie wzorem, matrycą dla ukrzyżowanego Chrystusa, który przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie dokonuje odkupienia ludzkości z grzechów. Jest to także wzór dla Kościoła, nowego ludu Bożego, który doświadcza prześladowań ze strony swoich przeciwników. W ufnym wołaniu psalmisty możemy usłyszeć pełen wiary głos Kościoła, ludu Bożego, który jest przekonany, że Bóg nie opuści swoich wybranych w chwili cierpienia. Tę prawdę potwierdza Jezus, którego droga uniżenia prowadzi do chwały zmartwychwstania i zwycięstwa nad mocami ciemności i zła. Święty Paweł w liście do Rzymian przytacza skargę psalmisty. Z powodu Ciebie zabijają nas cały dzień, uważają nas za owce przeznaczone na rzeź. Jednak w dalszej części listu wyraża przekonanie o ostatecznym zwycięstwie Syna Bożego. Nic nas nie zdoła odłączyć od miłości Boga objawionej w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.